trzydzieści dni. Tyle czasu może zająć eksport mrożonej żywności z Ameryki Południowej do Europy. Już niedługo nasz rynek mogą zalać przetworzone produkty o niskiej jakości. Umowy miało nie być, ale...
Cóż szkodzi obiecać?
Po raz kolejny słowa polityka Platformy Obywatelskiej idealnie oddają to, jak mają się deklaracje koalicji trzynastego grudnia do rzeczywistości. Co z mniejszością blokującą, o której tak głośno mówił Donald Tusk przed wyborami na urząd prezydenta?
Tej mniejszości blokującej nie mamy.
Czyli to umowa handlowa Europy z Ameryką Południową wejdzie w życie?
Mówimy... Nie, panie redaktorze, dzisiaj nie mogę powiedzieć jednoznacznie, czy wejdzie, czy nie wejdzie. W najbliższych tygodniach spotykam się z ministrami krajów członkowskich, które mają takie samo stanowisko odnośnie Mercosur jak Polska i będziemy starać się zbudować tą mniejszość blokującą. Nie chcę mówić ani ostrego tak, ani ostrego nie dzisiaj, bo to nie jest zależne tylko od ministra rolnictwa.
Samego ministra rolnictwa może i nie, ale rząd zapewniał, że będą podejmowane wszelkie działania, by mniejszość zbudować. Opozycja mówi wprost. Starań nie było żadnych.
Czy obecny rząd zrobił coś, żeby z, z, znaleźć mniejszość blokującą? No nie, po pierwsze, musimy o tym pamiętać i nie zapominajmy o tym, że ostatnie pół roku to Polska miała prezydencję w Unii Europejskiej, to Polska mogła coś w tej sprawie zrobić, nie zrobiła nic w tej sprawie, nie znalazła mniejszości. Mieliśmy sygnały z Francji, mieliśmy sygnały z Włoch, mieliśmy sygnały z Węgier, mieliśmy sygnały z Litwy, że są gotowi, tylko żeby ktoś z nimi rozmawiał. Ten rząd nie rozmawiał, nie, nie zrobił nic, żeby tą umowę zablokować. Dlaczego? No bo Donald Tusk dostał rozkaz od Ursuli von der Leyen, żeby ją wprowadzić, żeby jej nie blokować, że ona jest w interesie Niemiec.
Nowy minister rolnictwa uspokaja, nie ma powodów do obaw, bo zamierza prowadzić dialog, czyli zdaniem opozycji obietnic ciąg dalszy. Nie omieszkał także dodać, że tradycyjnie to wszystko wina PiSu.
P S L tak naprawdę niech nie mówi, że to jest wina PiSu, tylko niech się weźmie do roboty, dlatego że rządzą od dwóch lat i obiecują nam e, od roku, e, że zbudują mniejszość blokującą, a tak naprawdę nikt z nimi nie chce rozmawiać, bo jest za słaby reprezentant, bo wiedzą, że wszystkie decyzje podejmuje premier, a on jest ym, proniemiecki.
Przypomnijmy o tym, że nasz rząd właściwie zgodził się na zawarcie umowy, mogliśmy przeczytać na francuskiej stronie Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Dokument negocjacyjny podpisał Adam Szłapka, rzecznik rządu Donalda Tuska i minister do spraw Unii.
Francja i Polska wzywają do uzupełnienia umowy Unia Europejska-Mercosur, aby skutecznie chronić sektor rolny i przestrzegać norm europejskich. Francja i Polska są zgodne co do potrzeby znalezienia lepszej równowagi w ramach umowy Mercosur między promowaniem wolnego handlu, któremu zobowiązana jest Unia Europejska.
Oficjalnie chodzi o lepszą równowagę między wolnym handlem a ochroną europejskich rolników. Zdaniem opozycji w praktyce to sygnał gotowości do kompromisu i krok w kierunku akceptacji umowy. Rolnicy walczą, bo mają o co. Kraje Mercosur oferują produkty w cenach, z którymi nie ma szans konkurować żaden europejski producent. Ich systemy produkcji oparte są na ogromnych farmach przemysłowych i taniej sile roboczej. Jak wyliczają rolnicy, na unijny rynek może trafić blisko sto tysięcy ton wołowiny, sto osiemdziesiąt ton drobiu i cukru, blisko trzy i pół miliona ton kukurydzy i ponad osiem milionów hektolitrów biopaliw.
Wiadomo, że jeśli oni po prostu będzie ta umowa, to zaleją nasz rynek i spowodują bankructwa gospodarstw, co w długoterminowym horyzoncie czasowym spowoduje, że ta żywność, jak już będą zniszczone europejskie rolnictwo, po prostu będą podwyższać tę cenę, żeby jak największe po prostu zyski po prostu tutaj zdobyć.
Ale to zagrożenie także dla nas, konsumentów. Produkty z Mercosur często nie spełniają europejskich standardów sanitarnych i weterynaryjnych. W tych krajach powszechnie stosuje się antybiotyki, pestycydy zakazane w Unii, a żywność jest genetycznie modyfikowana. Jaka to skala? Kraje Mercosur, czyli Brazylia, Argentyna, Paragwaj, Urugwaj oraz Boliwia są ponad trzy razy większe od całej Unii Europejskiej. Opozycja mówi wprost, zbudowanie mniejszości blokującej było możliwe. Było z kim grać, ale żeby grać, trzeba chcieć albo chociaż się starać. Światowy rynek nie jest koniecznością i często działa na naszą szkodę. W tym rozdaniu przegrywamy wszyscy. Konsumenci, rolnicy i środowisko, które Unia Europejska tak bardzo chce chronić. Aleksandra Gołda, Republika.